Dzień dobry. W poprzednim filmie, który nagrałem na temat SR2400PD, pokazywałem, jak za pomocą tego kaplera inputu można sterować oprawą monokolorową bądź oprawą CCT, czyli Tunable White, czyli oprawą o zmiennej barwie od ciepłej do chłodnej. Dziś kolejna część filmu na temat tego właśnie kaplera SR2400PD, w którym pokażę, jak za pomocą tego inputu można sterować taśmami RGB bądź RGBW. Urządzenie ma możliwość sterowania większą ilością kolorów, ale w tej chwili sterowniki, które są dostępne na rynku, są tylko w wersji RGBW, czyli z jednym kolorem białym dodatkowym. Na początek kilka słów na temat tego urządzenia inputu kaplera. Jest to urządzenie, które mieści się w puszce, typowej puszce 60 mm, czyli urządzenie jest niedużo. Urządzenie wymaga zasilania 230 V, ponieważ zawiera w sobie zasilacz magistralny, który przy prądzie maksymalnym 50 mA pozwala wysterować do 25 opraw. Urządzenie oczywiście ma wyjście DALI, czyli wyjście magistrali DALI oraz zawiera trzy piny, do których podłączamy podwójny klawisz dzwonkowy. COM wiadomo, że to jest wspólny i klawisz 1, klawisz 2. Zobaczmy teraz schemat, według którego będziemy budowali układ sterujący kolorem. Czyli mamy nasz kapler zasilany z sieci 230 V. Mamy podwójny klawisz dzwonkowy, gdzie jest jeden wspólny i z pierwszego klawisza idzie do złączki K1 i do pinu K2 idzie z drugiego klawisza. Tu na wyjściu DALI mamy dowolne urządzenie, dowolną oprawę RGBW bądź taśmę LEDową. Na przykładzie tutaj sampla, który przygotowałem, widać, może ja tutaj przybliżę troszkę, widać, to jest urządzenie sterujące, czyli czyli sterownik PWM-owski, który, przybliżę jeszcze troszkę, który steruje nam taśmą LED. Wybrałem specjalnie taśmę starą, która w jednym takim segmencie zawiera 3 LEDy białe i 3 LEDy RGB. Dlaczego taśma stara? Dlatego, że dokładnie na niej będzie widać, co świeci i w jakiej barwie. Oczywiście mamy to urządzenie PD, czyli SR2400PD, które jest tutaj podłączone do wszystkich mediów, czyli mamy trzy przewody podłączone do klawisza 1 i klawisza 2. Mamy zasilanie sieciowe, które prowadzi do złączek NL w naszym kaplerze i dwa przewody czerwone w tym przypadku, które idą do magistrali DALI. Spróbujemy, wszystko jest w tej chwili podłączone, spróbujemy, jak ten system działa. Klikamy sobie na klawisz numer 1, włącza nam się w tej chwili akurat światło czerwone. Klikamy drugi raz krótko, światło się wyłącza. Klikamy jeszcze raz i przytrzymujemy. Światło przygasa. Przytrzymujemy jeszcze raz. Jasność się zwiększa. Przytrzymujemy kolejny raz. Jasność przygasa. Teraz spróbujemy pobawić się drugim, czyli mamy tutaj krótkie naciśnięcie włącz, wyłącz, przytrzymanie, rozjaśnienie, przyciemnienie. Klawisz numer 2. Jest zaprogramowany bardzo ciekawie, ponieważ tak, pierwsze naciśnięcie, kolor zielony. Drugie naciśnięcie krótkie, kolor niebieski. Trzecie naciśnięcie, teraz właśnie wyraźnie widać, że wyłączyła się dioda RGB, włączyła się dioda biała. I kolejne naciśnięcie, gaśnie dioda biała, włącza się z powrotem dioda czerwona. Czyli system chodzi jakby w takiej pętli, gdzie ma cztery kolory R, G, B, W. Teraz co się stanie, jeżeli rozjaśnimy trochę tą diodkę? O. I teraz zobaczmy, co się będzie działo, jak nacisnę i będę trzymał klawisz. Przytrzymuję klawisz drugi i widzimy, że zmienia nam się kolor. Fioletowy, teraz jakiś taki zielonkawy.
Przechodzimy w zielony, przechodzimy w żółty, w czerwony i tak te kolory chodzą w pętli. Oczywiście jeżeli puścimy klawisz, no to zatrzymamy kolor w danym miejscu. Wyłączymy na chwilę to nasze świecenie. Pokażę teraz, w jaki sposób można zaprogramować nasz kapler. Do tego celu będę potrzebował aplikację. Aplikację możemy pobrać ze sklepów na naszą komórkę. Nazywa się FRNFC Tool. Jest to aplikacja darmowa. Instalujemy ją na swoim telefonie. Ja tu już mam przygotowaną tę aplikację. Włączę ją sobie. Teraz uwaga, urządzenia typu NFC wszystkie programujemy przy wyłączonym zasilaniu. Także musimy wyłączyć zasilanie naszego kaplera i przy okazji wyłączyłem też zasilanie naszych LEDów. Aplikacja jest prosta. Mamy tutaj na górze krzyżyk. Klikamy na ten krzyżyk. Zatwierdzamy i przytrzymujemy urządzenie przy naszym kaplerze. I w ten sposób oprogramowanie z kaplera zostało wgrane do naszego telefonu. Po naciśnięciu tego tutaj Save zapiszemy sobie tą naszą konfigurację, zapiszemy jako kolor i robimy Save. Konfiguracja jest zapisana. Rozwijamy sobie teraz szczegóły. Trzeba kliknąć tutaj kłódeczkę, żeby można było podpatrywać, co się dzieje w każdym miejscu. I teraz będę objaśniał, co jest do zaprogramowania, w jaki sposób jest to zaprogramowane, żeby te funkcje, które pokazałem przed chwilą, mogły działać. Pierwszy klawisz jest skierowany Czyli target, czyli cel tego klawisza jest skierowany do broadcastu. Tutaj mamy wybór, albo mamy device, czyli urządzenie, albo mamy grupę, albo mamy broadcast. Jeżeli urządzenia mamy już zaadresowane i podzielone na grupy, to tutaj możemy sobie wybrać albo samo konkretne urządzenie, czyli adres od 0 do 63, bądź grupę od 0 do 15, tak żeby można było do tej danej grupy adresować. Następne ustawienie pierwszego klawisza to jest Short Press. Rozwijam Short Press i mamy następujące akcje. Akcji możemy wpisać sobie 10. 8 akcji jest wyłączonych. Pierwsza akcja to jest off, druga akcja to jest Recall Max, czyli włącz oprawę na maksa. I to jest short press, czyli krótkie naciśnięcie. Teraz co się stanie, jeżeli naciśniemy klawisz numer 1 długo, czyli mieliśmy tutaj możliwość przyciemniania i rozjaśniania. Rozwijam tutaj listę i tutaj widzimy, że też 8 jest wyłączonych, są nam niepotrzebne. Pierwsza akcja to jest down, czyli ściemnij. Druga akcja to jest up, czyli rozjaśnij. Tak jak działał ten klawisz, to tak to mamy zapisane. Teraz jak działa klawisz numer 2? Klawisz numer 2 też jest skierowany do broadcastu, czyli wszystkie urządzenia, które są podłączone do danego kaplera, będą reagować na polecenia. Co mamy zapisane pod krótkim naciśnięciem? Krótkim naciśnięciem mamy ustawione 4 akcje. Pamiętamy, że mieliśmy 4 kolory, czyli RGB, W i mamy raz, dwa, trzy, cztery akcje. Teraz jak te akcje wyglądają? Trzeba wrócić do menu. Tutaj na samym dole jest RGBAF setting. Rozwijamy sobie tą listę. Mamy tutaj bardzo dużo kroków, bo aż 16. My będziemy wykorzystywać tylko na razie 4 kroki. To jest, tutaj widzimy cyferki 254, 000, tu widzimy 0, 254. Rozwiniemy, co to znaczy.
Jak po rozwinięciu tej aktywacji jakby widzimy, że R jest podstawione 254, czyli maksymalny poziom, tutaj jest tłumaczenie po angielsku, opis po angielsku, że to jest wartość jasności. Jasność jest ustawiona na 254, czyli na maksa. Green mamy ustawione na 0, niebieski mamy na 0, white mamy również na 0. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe dwa kolory, kolor A i kolor F. To są kolory, które są w normach dalowskich, ale ja się jeszcze nie spotkałem z urządzeniem, które by obsługiwało 6 kanałów. Czyli pierwsze ustawienie kolorowe to jest R maksymalnie, reszta jest na 0. Drugie ustawienie. Drugie ustawienie R na 0, green na max, blue na 0, white na 0. Trzecie ustawienie będzie 0, 0, niebieski na maksa. I czwarte ustawienie te 3 RGB na 0 i białe na maksa. Spróbuję teraz pokazać, jak to się jeszcze dodatkowo programuje, czyli wrócimy do tego menu i rozwiniemy sobie ustawienie numer 5. Rozwiniemy ustawienie numer 5 i zrobimy tutaj, ustawimy tutaj jasność czerwonego na 200 i niebieskiego na 254. Zasejwujemy to. Wyskoczyła nam tutaj pozycja 200, 0, 254, zgodnie tym to ustawiliśmy. Ale to jest tylko ustawienie jakby wewnętrzne tej akcji. Teraz tą akcję musimy uruchomić. Przechodzimy do tego naszego short pressu na klawiszu numer 2 i tutaj musimy sobie aktywować szukamy tutaj, bo tu jest dużo. Aktywuj RGBW, piątkę i mamy aktywowanie piątki. Czyli będziemy mieli kolor czerwony, zielony, niebieski, biały, a ten kolor będzie kolorem fioletowym, czyli zmieszany kolor czerwony z kolorem niebieskim. Robimy save i teraz trzeba to zapisać do naszego kaplera. Zbliżamy urządzenie, mamy sygnał, że jest zapisane z sukcesem i zobaczymy teraz, jak to działa.
Włączyłem zasilanie urządzeń i tutaj od razu pokazuję ten sterownik, że urządzenie jest zaadresowane jako adres 01 i ustawione jest w trybie koloru RGBW. Taśma RGBW, wszystkie tutaj piny z tej taśmy podłączone są do odpowiednich wyjść naszego sterownika. Tutaj mamy 12 V, które nam zasila taśmę LEDową oraz sam sterownik. Sprawdzimy teraz, jak to wygląda w praktyce. Naciśnięcie pierwsze włączenie, naciśnięcie drugie krótkie wyłączenie, naciśnięcie i przytrzymanie to jest ściemnienie. Teraz przechodzimy do klawisza numer 2, w którym dodatkowo zaprogramowaliśmy piątą pozycję. Pierwsza pozycja jest kolor czerwony, druga pozycja powinna być kolor zielony, zgadza się. Trzecia pozycja powinien być kolor niebieski, czwarta pozycja powinien być kolor biały i piąta pozycja zaprogramowana przed chwilą powinien być kolor fioletowy. No i mamy mieszaninę czerwonego i niebieskiego. I następne naciśnięcie, z powrotem wracamy do koloru czerwonego. Jeszcze nie pokazałem jednej funkcji, która jest tutaj na klawiszu numer 2 zrobiona. Czyli jeżeli przytrzymamy klawisz numer 2, to kolory zaczynają się zmieniać. Jeżeli trzymamy ten klawisz numer 2, to kolory wędrują sobie poprzez czerwony, teraz fioletowy, niebieski. Czyli kolory przechodzą płynnie jeden w drugi. Jeżeli zatrzymamy, oczywiście kolory pozostaną w tym miejscu, jakby system to zapamięta. Jak to jest zrealizowane przy programowaniu? Pokażę jeszcze raz aplikację. To jest klawisz numer 2 i long press. Rozwinę tutaj ten long press. I tutaj mamy bardzo ciekawe pozycje. Też mamy tych akcji 10, które możemy uruchomić, ale my uruchomiliśmy tylko dwie akcje. Tu jest RGB loop, czyli to jest pętla Pętla, w której chodzi RGB bez koloru białego. Także tutaj, jeżeli naciskaliśmy klawisz numer 2, to chodziło to w pętli bez koloru białego. Czyli tu jest ta pętla koloru białego, a drugie naciśnięcie robi odwrotną kolejność, czyli możemy, jeżeli przelecieliśmy jakiś kolor, który nam się podoba, nie chcemy czekać całej pętli dookoła, jak system zrobi, możemy sobie cofnąć, czyli tutaj jest jakby ta pętla chodzi w drugą stronę. I tak wygląda zaprogramowanie klawisza drugiego przy długim przyciśnięciu, czyli przy long pressie. Urządzenie Coupler Input SR2400PD jest urządzeniem uniwersalnym i można je łączyć na różne sposoby. Tutaj jeszcze raz widzimy aplikację. Na tym schemacie widzimy, w jaki sposób można łączyć kaplery w systemie jakby schodowym, czyli jeżeli mamy potrzebę uruchamiania oświetlenia albo z jednych drzwi, czy z drugich drzwi, czy w jednej części pomieszczenia, czy w drugiej części pomieszczenia, możemy te urządzenia podłączyć równolegle. Czyli tutaj mamy oprawy typu RGBW, które są podłączone do magistrali DALI oczywiście. Jeden z tych kaplerów oczywiście ma klawisze dzwonkowe i jeden z tych kaplerów jest podłączony do sieci 230 V, drugi już nie musi być podłączony. Po prostu on korzysta z tego zasilacza, który jest tutaj w środku. Gdybyśmy podłączyli do tego drugiego kaplera też napięcie 230 V, to tych opraw moglibyśmy powiesić 50. A jeżeli mamy podłączone tylko do jednego, tych opraw możemy podłączyć 25. To jest i tak bardzo dużo, ale takie teoretyczne możliwości są. I teraz tak, możemy sobie każdy klawisz takiego urządzenia dowolnie zaprogramować. Na przykład jeden może rozjaśniać, ściemniać, drugi może robić tą pętlę kolorową, trzeci może robić na przykład tylko wyłączać, albo ustawiać sobie jakiś zadany poziom, czyli jakieś sceny możemy sobie zrobić. Możliwości jest bardzo dużo. System, jak widać było na screenie tej aplikacji, jest bardzo uniwersalny. Tych akcji można sobie tam ustawić bardzo dużo. Można ustawiać poziomy i jasności białego koloru i kolorów RGB. Także możliwości jest bardzo dużo. Urządzenie, tak jak mówiłem, mieści się spokojnie w puszce.
w normalnej 60 i jest łatwe w programowaniu i w obsłudze. Dziękuję bardzo za uwagę.